Witam ponownie. Chcę zrobić podsumowanie miesiąca marca. Ile pompa ciepła pobrała energii elektrycznej od pierwszego marca do pierwszego kwietnia. W kominku było tylko raz odpalone. No i pompa ciepła grzeje bufor tysiąc litrów, a dopiero z bufora idzie na mieszkanie sto metrów kwadratowych. No i oczywiście też kominek z płaszczem wodnym, jak grzeje bufor tysiąc litrów, to grzeje mieszkanie sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Także zapraszam na film. To jest mieszkanie mojego syna. Elewację ma dziesięć centymetrów, wentylację ma grawitacyjną. W domu utrzymuje temperaturę lekko powyżej dwudziestu dwóch stopni. No i ma instalację grzejnikową. Ma też bufor ty-, tysiąc litrów, czyli tak zwana buforoza. Czyli krótko mówiąc, mieszkanie mojego syna jest gorsze od waszego mieszkania, bo wy macie ogrzewanie podłogowe w większości, no i też macie rekuperację. Więc porównajmy sobie koszty ogrzewania mieszkania mojego syna z tymi wszystkimi złymi proporcjami, z waszą najlepszą instalacją, jaką macie. No i sprawdźmy, czy macie mniejsze koszty ogrzewania od mieszkania mojego syna. To jest ostatnia faktura z piątego marca. Do zapłaty dwieście dwadzieścia cztery złote, a pobranych kilowatogodzin energii jest czterysta czterdzieści jeden, więc wyszło średnio, że jedna kilowatogodzina energii kosztuje pięćdziesiąt groszy. Pompa ciepła grzeje mieszkanie sto metrów kwadratowych. Kominek jak grzeje bufor tysiąc litrów, to grzeje sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Więc zacznijmy od pompy ciepła. Więc pompa ciepła Pobrała przez miesiąc czasu trzysta kilowatogodzin energii, ale to było przez dwadzieścia dziewięć dni, bo raz było w kominku odpalone, więc mnożymy przez trzydzieści jeden. Wyszłoby, że byłoby to trzysta dwadzieścia kilowatogodzin energii elektrycznej. No i teraz, na dzień dzisiejszy kosztuje pięćdziesiąt groszy jedna kilowatogodzina energii elektrycznej, więc marzec, ogrzewanie mieszkania mojego syna, centralnej ciepłowoda użytkowa, kosztuje go dosłownie sto sześćdziesiąt złotych i nie przeszkadza mu to, że ma tak zwaną buforozę. Więc gdyby było to po złotówce, koszt ogrzewania mieszkania, e, tych stu metrów to byłby koszt trzysta dwadzieścia złotych. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę cenę jednej kilowatogodziny energii po złoty trzydzieści, to by to już kosztowało sto metrów ogrzanie czterysta szesnaście złotych. No i teraz skupmy się na tym, ile kosztuje ogrzewanie kominkiem stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych. Więc wcześniej też nagrałem film w marcu, że zagrzanie bufora tysiąc litrów do osiemdziesięciu dwóch stopni, rozładowanie do tego samego, co było na początku, trwało trzydzieści dziewięć godzin, więc jak pomnożymy te trzydzieści jeden dni razy dwadzieścia cztery, to wychodzą nam godziny, dzielimy przez trzydzieści dziewięć kilogramów, wychodzi nam, że spalilibyśmy około niecały jeden metr, e, niecały jeden metr przestrzenny buka, licząc po trzysta złotych, to byłoby to koszt trzysta złotych, żeby zagrać, zagrzać te sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych. No ale pompa ciepła grzeje sto metrów kwadratowych, więc trzysta złotych musimy podzielić przez trzy i pomnożyć przez dwie, więc gdyby kominek miał grzać tylko te sto metrów, e, kwadratowych, to zużyłby drewna za dwieście złotych. Czyli byłoby bardzo blisko tego, co robi, y, pompa ciepła z taryfą G dwanaście w tym tanim limicie, gdzie, gdzie prąd kupujemy taniej, tanio. Natomiast gdyby to było po złotówce, to tu, tu już jest powyżej trzystu dwudziestu złotych, a tam jest poniżej dwustu złotych, czyli praktycznie już byśmy grzali prawie pięćdziesiąt procent drożej, gdyby to było pompą ciepła.
Więc generalnie kominek z płaszczem wodnym i pompa ciepła robią tutaj bardzo dobrą robotę. Także widzicie, że wcale nie jest drogo ogrzewanie mieszkania mojego syna pompą ciepła, ani też drogo nie wychodzi palić w kominku z płaszczem wodnym, żeby grzać bufor tysiąc litrów na potrzebę stu pięćdziesięciu metrów kwadratowych mieszkania mojego syna. No i oczywiście kolejna rzecz, nie każdy kominek tak dobrze grzeje bufor. Trzeba, żeby mało spalić drewna, a uzyskać dużo ciepła. Także dziękuję za obejrzenie tego filmu.